O.
No.
Fajna piosenka była. Ale teraz też może będzie fajna.
No. Ale wyłączyłem, bo chciałem e, coś nagrać.
Wiem, wiem.
Ale co, nie? A.
Mhm.
A ty masz jakieś pytania w życiu?
Cały czas.
Czy ktoś ma jakieś pytania w życiu?
Cały czas są pytania.
No jakie na przykład masz pytanie?
No właśnie, a jak jest pytanie o pytanie, to teraz się nie pamięta.
Twoje, twoje pytanie przecież. Ja bym sobie wykreował, żebyś ty miała pytanie jakieś. Zadała jakieś pytanie, które i tak sobie wykreuję, żebyś ty mogła zadać pytanie.
Dlaczego nie mogę zapiąć pasów?
No, jakby to powiedzieć.
Już mogę.
NASA. Tak miał na koszulce NASA napisane. A ty wierzysz w NASA?
Nie. Nie wierzę w nic, tylko w siebie.
O!
W kogo ty właśnie, w kogo ty wierzysz?
W kogo ja wierzę?
Co, w kogo? A ja wiem, no.
No w kogo ja wierzę? W Miłosza wierzę. Nie? No dobra, bo nie widziałaś tego gościa, nie? Chciałem ci pokazać, potem ci pokażę, bo obejrzałem dzisiaj takiego fajnego gościa, tego lokalnego guru. Bo nie wiem, czy wiecie, teraz będzie taka moda, taki trend. E, jak ktoś by chciał zainwestować w coś, to myślę, że intratne może być teraz inwestowanie w lokalnych guru. Co ty o tym myślisz, Dorcia?
No chyba tak, o czym co rozmawialiśmy.
No, bo nie ma chyba innej możliwości, bo każdy musi stać się sobą, a bo w, po tym całym resecie yy, pojawi się trochę lokalnych guru, a zresztą każdy z nas musi się stać w pewnym sensie jakimś lokalnym guru, bo musi wejść w kreację. Będziemy musieli, jeśli rzeczywiście mamy do czynienia z przejściem tej planety z, z jakiegoś tam trzy D na pięć D albo coś takiego i ma się coś zmienić, to, yy, no to musimy się zmienić i musimy mieć inne wartości, bo te wartości, które do tej pory mamy, są niepraktyczne. Zgadzasz się ze mną, że są niepraktyczne?
Tak, prawda, racja.
No.
Co, Miłuszku?
Nie ma mnie tu.
Nie macie tu, a gdzie jesteś?
No.
A teraz jesteś. A kuku?
Więc ponieważ mamy niepraktyczne wartości, które nam ktoś proponuje, a ten ktoś to jest też lokalny guru jakiś tam. Eee, tylko ponieważ skala jego kreacji jest dość szeroka, być może robi to już wiele lat, a robi to dobrze, bo, bo wpływa na innych ludzi w taki sposób, że oni się przyłączają do tej kreacji, czyli zaczynają wierzyć mu w tą kreację, że jest jakaś fizyka, że potem są państwa, że potem on jest w jakichś strukturach państwowych, że jest jakaś policja, że coś tam się dzieje.
To.
I większość ludzi w to wierzy. To jest wielki lokalny guru, który stworzył taką kreację. No i proponuje nam udział w tej kreacji.
No tak, to prawda.
Ale czy my chcemy być w, w, częścią tej kreacji? Okazuje się, że e, wygląda na to, że najprawdopodobniej e, każdy z nas jest kreatorem, w związku z tym możemy albo kreować jakąś czyjąś kreację, podłączyć się, wspólnie kreować, albo proponować swoją kreację. Oczywiście, że może być pewien problem, żeby ją zrealizować samemu. Dlatego ja przynajmniej zapraszam do mojej kreacji tutaj e, osoby, które by miały ochotę wspólnie kreować, jeśli podoba wam się oczywiście ten, ten pomysł, który ja tutaj chcę wdrożyć. I wracając do tego kolesia, jedna pani na jednej grupie się oburzyła, że może by go już tu nie puszczać, bo on e, cały czas o tej miłości opowiada, pokazuje swój nagi tors, e, umieśnione ciało i mówi, że on jest miłością i kocha wszystkich. A ja muszę pani powiedzieć, że no tak, tak jest. Właśnie dokładnie tak jest, jak ten gość mówi.
I że on taki disco polowy, tak?
A on przy okazji jest disco polowy, tam tańczy sobie w rytm muzyki disco polo i tak dalej. To wszystko nie jest istotne, bo to jest tylko i wyłącznie jego, jego estetyka, jego gust. I on, wyrażając siebie, powinien wyrażać się, właściwie wyrażona istota po prostu jest tą istotą. W związku z tym, jeżeli on pragnie posłuchać tego disco polo i sobie potańczyć w ten rytm, to jest to fantastyczne i tak powinien robić. Druga sprawa, czy ty, czy ja, czy ktokolwiek ma ochotę to słuchać, ale nie musi. Tak jak powiedziałem, jak nie musi, nie chcemy uczestniczyć w pewnej systemowej kreacji jakichś tam niedzielsko-kaczyńskich, czy jeszcze jakichś tam, prawda, Trumpowo Rockefellerowych yy, kreacjach, to możemy uczestniczyć w innych kreacjach. Jest dużo różnych propozycji, na przykład Kościół katolicki ma swoją kreację przestępczą.
A przestępczym nie, dla kogo? Dla niektórych to piękne może, a dla niektórych to jest nie najpiękniejsze. Więc do ciebie, drogi słuchaczu, widzu, od ciebie zależy, ee, czy coś kreujesz. Jeśli jesteś w stanie, to możesz coś kreować. Jeśli nie jesteś w stanie kreować albo nie chce ci się, bo przecież nie musisz. To jest tak jak wyjazd na wycieczkę. Albo jedziesz sam i sam wszystko ogarniasz, albo sobie kupujesz wycieczkę z biurem podróży i tam masz pilota, który ci poprowadzi cię za rękę i pomoże i tak dalej. To będzie... I on ci zaproponuje pewne rzeczy do oglądania, do przeżycia w tej y, kreacji związanej z tą wycieczką. I ty, decydując się na taką wycieczkę, po prostu jedziesz tam. No i doświadczasz różnych rzeczy, które ci zaproponował pilot. A jak jedziesz sam, to doświadczasz takich rzeczy, które sam sobie zaproponowałeś. Oczywiście jak polecicie w to samo miejsce, czyli tak jak na przykład ktoś czasem ze mną do Indii poleciał i do Indii polecisz ze mną i ja ci pokażę Indię z mojej perspektywy, a ktoś inny, a sama pojedziesz, sam pojedziesz sobie do tych Indii, zobaczysz Indię ze swojej perspektywy.
Siedzimy tu gdzieś.
I pewne rzeczy będą się zazębiały, będą wspólne, tak? Ponieważ będzie to dotyczyło podobnej scenografii, będziemy w podobnych miejscach, przeczytamy podobny przewodnik, czyli też kreację czyjąś, kto zaproponował swoje widzenie pewnych miejsc na świecie. To takie porównanie z wycieczką. I tak samo jest w twoim życiu w tej chwili. Ty zajmujesz się w stu procentach kreacją. Kreacją swojej prawdy lub czyjejś prawdy. Przyłączasz się do takiego czy innego zestawu tak zwanych prawd. Tak naprawdę tego nie ma, to są kłamstwa, ale to nie ma znaczenia, bo nie ma nic innego jak tylko kłamstwa, więc, więc od razu jedziemy tam, gdzie mamy jechać, czy tam gdzieś.
E, tak.
No i tyle chyba na razie powiemy. Jeszcze raz tylko wrócę do tego lokalnego guru. Bardzo mi się podobał ten człowiek. Tak jak mówię, to nie moja stylistyka, nie moja bajka, ale podoba mi się jego szczerość. To, że odważnie mówi o tym, jak, jak to, że odważnie kreuje rzeczywistość i świadomie to robi. Nie na zasadzie, bo jest mnóstwo kreatorów nieświadomych, o właśnie między innymi na przykład taki papież, tak? Albo ktoś, kto, no dobra, weźmy tego papieża. Papież został certyfikowany przez e, różnych biskupów, tak? Podczas jakiegoś tam wystąpienia w, w, w tym gronie zainteresowanych osób, które są w pewnej kreacji, którą nazywamy Kościół katolicki. E, jest takie słowo, które to też opisuje, nazywa się to egregor, tak?
Więc ta kreacja tego kościoła katolickiego zakłada pewną strukturę hierarchiczną, no i człowiek, który zaczyna ufać w tą e, kreację, najpierw jako zwykły parafianin, rodzice go przyprowadzają do kościoła, potem on robi dłużej, dłużej i w którymś momencie wchodzi w struktury, w struktury organizacji jako takiej, no i dochodzi do tak zwanych władz. Eee, ale tak naprawdę jemu chodzi o co, Dorotka, jemu chodzi? O jedną tylko rzecz mu chodzi.
Jemu papieżowi.
Papieżowi. No o co chodzi papieżowi? O co chodzi każdemu lokalnemu guru?
Ale no, nie wiem, bo papież jest takim
Powiedz. Papież jest tutaj fałszywym lokalnym guru.
takim nieprawdziwym, bo każdy może być kolorowy, patrząc na tego disco polowca, każdy może być y, kolorowy, tak?
Znaczy, yy, to znaczy nie, on używa...
Ale te wszystkich lokalnych guru może łączyć jedno, taka prawda i takie, no tak jak on powiedział, że on kocha wszystkich, tak? A papież, no nie wiem, y,
Ja bym takie różnicę taką znalazł pomiędzy papieżem a tym...
papież jest po prostu, idzie ścieżką z góry już, udeptaną. Nie, to nie jest jego kreacja.
Tak, to nie jest jego kreacja, to jest udeptana ścieżka i on, i ta kreacja zakłada oszustwo w sobie. To znaczy ta kreacja zakłada, e, to znaczy każda kreacja zakłada oszustwa, os, oszustwo, tak? Ale jeżeli, jeżeli e, mówisz, e, to o, o, oszustwo będzie prawdziwe, a czy jest prawdziwe oszustwo?
Każda? <laughs> No tak.
Jest prawdziwe oszustwo, okazuje się, że jest prawdziwe oszustwo. Jeżeli ja do ciebie przyjdę i powiem ci, Dorotka, ja cię oszukam na jakiś tam temat, tak? No to ja cię oszukam i, i potem, no to dobra, to teraz to zrealizuję. I teraz oszukam cię na jakiś tam temat, tak? Czy to jest kłamstwo, czy oszustwo? Czy to jest prawdziwe kłamstwo?
To jest... A to już się zgubiłam. Prawdziwe kłamstwo czy prawdziwe oszustwo?
No teraz tak, na przykład ja mówię, ja mówię na przykład, yy, tak, tak, słuchaj, ja cię, ja cię chcę oszukać, tak, w taki sposób, że jak przyjedziemy do domu, to będziesz miała tam sto białych róż w wazonie będzie stało w domu, tak?
No prawdziwe, no bo jeśli mi powiesz, powiesz, że mnie oszukasz i mnie oszukasz, no to to jest, no to to jest prawdziwe. O ja.
I to jest oszustwo, tak? I ja ci mówię, nie mam tych kwiatów, tak? Ale yy, chciałbym tak cię oszukać, żebyś ty uwierzyła, że jak wejdziesz do domu, to zobaczysz sto białych kwiatów.
Nie mamy tyle wazonów.
No dobra, coś tam, to coś szczegóły techniczne. Więc lecimy to w ten sposób, że, że czyli, czyli e, no i na przykład ty w tej chwili wierzysz mi, tak? Wierzysz albo nie wierzysz, ale bierzesz to pod uwagę, tak? Bierzesz to pod uwagę, że nie ma tych kwiatów, że raczej ich tam nie będzie, że jeszcze mi się to nigdy nie zdarzyło, więc raczej marne szanse, ale, ale ja nie powiedziałem, że ja ci powiedziałem, że ja cię oszukam, że te kwiaty tam są i teraz ci mówię, teraz ci mówię, że te kwiaty tam będą, jak wrócimy do domu.
Słyszysz mnie? Te kwiaty tam będą, jak wrócimy do domu, tak?
Słyszę.
I teraz od ciebie zależy, czy ty w to uwierzysz, czy nie uwierzysz.
Czy nie?
No oczywiście w tobie jest już doświadczenie jakieś, tak? Tak jak powiedziałem, już raczej się tego nie spodziewasz, raczej tego nie będzie, ale mimo wszystko wybór należy po twojej stronie i ty możesz w to uwierzyć i poczuć się, jakbyś po powrocie do domu miała te kwiaty, albo uznać, że jednak i tak nie będzie, bo nie będzie, nie? I jak wrócimy, to się okaże, tak? Czy to było prawda, czy nieprawda. Ale to jest trochę w tym prawdy, tak? Bo powiedziałem, że to będzie kłamstwo. No trochę może tutaj namieszałem, ale wracając do tego papieża, tak? I, i tego kolegę. Dla mnie na przykład ten kolega jest większym lokalnym guru niż papież, tak? Bo ten kolega po prostu jest sobą, on ma taką kreację, on przepuścił przez siebie jakby pewne informacje i wypuścił, czyli on się określił, tak? On, on zaistniał, on po prostu zaistniał jako zbiór tych informacji, jako wypadkowa tych pewnych zdarzeń, doświadczeń w jego życiu, on po prostu jest. A taki papież mówi ci tak: ja jestem papieżem, e, za mną stoi wielki kościół, a za tym kościołem wielki Bóg. Ten kościół za nim stoi w jego kreacji, tak? Ale to jest jego kreacja i on powie, że ten kościół albo pomoże, albo nie, e, albo coś tam, tak? Ale on w tym momencie związ- związuje tego człowieka, który chce przyjąć tą kreację, czyli chce yy, za uwierzyć w tą kreację i przyłączyć się do kreacji. To wtedy taka osoba będzie kreować ten kościół, będzie kreować tego Boga, który jest według tej kreacji jakąś nadrzędną istotą, a księża, tak jak papież, są pośrednikami do tego Boga i tak dalej. To jest jedna z kreacji, tak? I ta kreacja jest nieprawdziwa, mimo że e, papież, oczywiście papież może być w tym prawdziwy w tej kreacji, ale jednocześnie, jeśli, i, ale jeśli by powiedział, że e, każda kreacja jest dopuszcza, do, do, może, może inaczej, każdy człowiek jest kreatorem też i może kreować swoją kreację, no to wtedy to wtedy to by było okej, tak? Bo on by powiedział, to jest nasza kreacja, ta nasza kreacja jest związana z terminem Kościół katolicki, my wzięliśmy historyczną tą całą sytuację i proponujemy wam, drodzy słuchacze, yy, przyłączenie się do tej kreacji.
A jeżeli ja powiem, jest Kościół, jest Bóg, On jest dobry, On nam pomoże, wam pomoże, przyjdźcie do mojego kościoła, ja wam pokażę prawdę i tak dalej, to jest nieprawda, tak? Bo to musi być nieprawda, bo prawdą, jedyną prawdą jest tylko twoja kreacja. Nawet jak się przyłączysz do nieprawdziwej kreacji, na przykład tej kościelnej, i ty kreujesz tą swoją kreację kościelną, ale nieprawdziwą, to ona jest w porządku, bo ona jest twoja. Tylko pytanie, czy ty to robisz świadomie i czy to robisz dlatego, że właśnie tak chcesz. Bo podstawa kreacji jakiejkolwiek jest taka, że jest ona...
Chcenie.
To jest chcenie, no dokładnie to jest. Uff. Starczy już może, nie? Tej kreacji, czy nie? Czy myślisz, że jakoś sensownie e, odpowiedziałem sobie na swoje pytanie?
Myślę, że tak.
To była, proszę Państwa, podróż Koszalin-Sianów i wystarczy. Taka była kreacja akurat.